Hej, siemanko, witam was ponownie na moim kanale w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dziewiętnaście. Na samym początku chcę wam przypomnieć o zostawieniu łapek w górę oraz subskrybowaniu kanału. W poprzednim odcinku postawiłem sobie wiatę, kupiłem sobie nową przyczepę do ciężarówki. No i słuchajcie, pomyślałem, że będzie fajnie, jak zmienię sobie właśnie już ten ciągnik, bo on już jest dosyć mocno zużyty, czterdzieści dwa tyś-, czterdzieści dwie motogodziny ma tutaj. No i jak widzicie, jego cena tutaj nawet, w, chociaż Fendt też już ma dosyć osłabioną cenę, ale Fendta sobie zostawię, bo on jest dosyć mocny, tam, tam, tam jest pięćset koni chyba, więc on sobie zostaje. Ten tutaj ma czte-, dwieście osiemdziesiąt koni z tego co pamiętam, no i ten ciągnik już powoli jest troszeczkę za słaby do tych wszystkich maszyn, chociażby nawet z tym dużym rozsiewaczem nawozu, to on dosyć szybko się męczy i pod górkę już nawet z tym rozsiewaczem nie, nie, nie daje rady. Tak więc ten ciągnik postanowiłem sobie już sprzedać. Ok, ciągnik mamy sprzedany. Miałem tu podstawić jeszcze tą naczepę, kurna. I może ją sobie tutaj podstawię w sumie. Nie wiem, jak ona jest zużyta, dlaczego ja jej nie umyłem w sumie, to też nie wiem. Ale nie wiem, jak ona jest zużyta i to jest przyczepa marki Strautmann, więc za chwilkę sobie zobaczymy. To jest chyba ta przyczepa i ma dziewięćdziesiąt siedem procent, więc ją też sobie sprzedam. Nie potrzebuję na razie dwóch przyczep. Tutaj ta od tej ciężarówki mi na razie w zupełności wystarczy. Jedyny problem jest taki, że nie będę miał chyba za bardzo czym tutaj dokarmiać tych zwierząt, więc jedynie może później sobie kupię jakąś taką typową mniejszą dwadzieścia tysięcy litrów czy coś w tym stylu. Ewentualnie tą przyczepę, którą mam na jajka, będę sobie tam zakładał właśnie burty tutaj w tym moim warsztacie i wtedy będę sobie robił to na takiej zasadzie, że tą przyczepę będę miał taką uniwersalną do karmienia i tam można chyba maksymalnie dwanaście tysięcy litrów wrzucić na tą przyczepę, jak założymy to wszystko, więc też nie jest tak źle. Ale co dalej? No słuchajcie, no skoro pozbyłem się ciągnika z ładowaczem, tak więc no nie będę miał czym ładować kostek, nie będę miał czym ładować, zbierać, sprzątać tam u zwierząt, więc no słabo to troszeczkę wygląda. Dlatego będziemy musieli sobie zastąpić czymś tą maszynę, ale to już za chwilę. Zanim jednak kupię jakiekolwiek tutaj maszyny w sklepie, to chcę jeszcze zrobić jedną rzecz. Mam e, tutaj do zakupienia jeden obszar. E, mianowicie chodzi mi o obszar tutaj właśnie ten numer sześć. E, dlaczego numer sześć? Bo numer trzynaście kosztuje osiemset czterdzieści siedem tysięcy, to nie starczy mi właśnie na ładowacz i tak dalej. Więc numer trzynaście na razie sobie zostaje, e, w odstawkę idzie. Ten tutaj kosztuje czterysta, ten kosztuje czterysta i one też są całkiem spore, ale nie. Kupię sobie numer sześć. E, na nim jest owies, słuchajcie. Obszar jest zakupiony i za chwilkę tam sobie podjedziemy też kombajnem i sobie to po prostu pokosimy. E, następnie teraz chcę kupić sobie, mm, ładowacz czołowy, aczkolwiek kupię sobie ten ładowacz tutaj marki, e, manitou. Myślę, że to będzie całkiem dobry wybór. E, okej. No i teraz potrzebuję do niego troszeczkę osprzętu. To jest całkiem fajny ten ładowacz, więc, e, nie będzie jakoś tam problemu. sto czterdzieści parę kuca to tutaj też jest, więc, e, na spokojnie to sobie, e, będę później tam ogarniał. A teraz tutaj mamy ładowarki teleskopowe. No i tutaj mamy łychę. Łycha jest całkiem mała, no ale co zrobić, no dwa tysiące sześćset czterdzieści litrów. E, nie jest to jakoś dużo. E, I teraz do tego, do tej łychy tutaj mamy widły do obornika. I one też naprawdę, nie, nie ogarniam, dlaczego to tak mało w sumie jest. E, taka mała pojemność tego, no ale już trudno. Już bym wolał, wolę chyba tą łychą ładować niż tymi widłami, więc e, dalej. Widły do palet też będą nam potrzebne, chociaż na razie nie potrzebuję, więc nie będę. Widły do bel, tutaj to widły do bel to akurat, e, muszę mieć. Ok. No i teraz z tym osprzętem będę musiał się udać na gospodarstwo. Niestety muszę to zrobić, e, przejechać dwa razy, więc widzimy się za chwilkę. Możemy sobie jeszcze na szybko tylko zobaczyć tutaj, jak, e, wygląda ten ładowacz w środku. No i wygląda jak, e, większość nowych maszyn. E, całkiem ładnie w farmingu, bo wiadomo, te starsze albo są poprawiane, albo nie są i różnie to z nimi jest, ale te nowe akurat do nich nie można mieć jakoś, e, dużo zastrzeżeń, bo, e, ten joystick pracuje, jak widzicie. Okej, mm, ładowacz już jest na gospodarstwie. E, teraz przejdziemy sobie do, e, zakupu nowego ciągnika, bo jak jednego się pozbyłem, e, no to przydałoby się kupić drugi. Chociaż teoretycznie w sumie mógłbym go sobie odpuścić na chwilę obecną, bo, e, teraz nie potrzebuję ciągnika do przyczepy, więc może na razie ciągnik bym sobie odpuścił. Powiem wam tak, zamiast Fendta to ja bym na przykład wolał z-, już sprzedać tego, e, Challengera tak naprawdę, jeśli o to chodzi, bo gdzie jest ten Challenger?
Tutaj mamy tego Challengera. No i on jeszcze jest w miarę dobrej cenie. Ale dlaczego? No dlatego, że ten ciągnik jest przegubowy i tak naprawdę średnio mi on e, tak pasuje. Ale z tych takich największych ciągników, no to jedynie co, no to mógłbym wziąć tego Fendta na gąsienicach, tak? E, no i to jest ten Challenger. Lub Challengera na gąsienicach. Tutaj konfiguracja silnika. No i też jakoś szału nie ma z tymi kucami. Ale w tym Fendzie podejrzewam będzie więcej tych kucy. Już jest pięćset, sześćset, sześćset czterdzieści sześć. Wow. Nice. Ile ja mam w tym Challengerze? sześćset czterdzieści sześć. No dobra. Czyli mogłem wtedy kupić sobie Fendta. E, ale z racji tego, że stwierdzam, iż na razie mi niepotrzebny jest nowy ciągnik, e, ten obszar tutaj mnie jeszcze zastanawia. Tam jest w ogóle zasiane, tam jest zasiany jęczmień. No teoretycznie miałbym tutaj już całkiem sporo tych obszarów, ale mogłem zamiast, kupi-, zamiast tego szóstego kupić sobie wtedy ten i tutaj bym sobie zrobił takie jedno duże pole. Co z tym ciągnikiem? Ja bym wolał chyba jednak kupić sobie ten ciągnik. I kupię sobie, już wiem nawet który, bo nie mam John Deere'ka żadnego, więc do mnie na farmę wlatuje teraz John Deere. Ale kupić sobie tego John Deere'a czy tamtego? To jest pytanie, bo ile ten John Deere może mieć kuca? Bo na gąsienicach to jeszcze w sumie nie mam żadnego ciągnika. Konfiguracja silnika trzynaście, no czterysta dwadzieścia koni, kurna mało trochę ma. Jedynie mógłbym go dawać do siewnika czy coś takiego, bo Fendt, którego mam tego Fendta? Tego mam Fendta chyba, nie? Konfiguracja silnika i tu jest pięćset siedemnaście. W tym Fendzie też już mogę mieć więcej. Tak, yy, różnica w cenie nie jest duża, ale nie mam żadnego John Deere'a, więc chyba wolałbym tego John Deere'a któregoś sobie jednak kupić. Jeżeli miałby to być John Deere do, yy, typowo do siewnika, no to nawet ten by mi wystarczył, bo ma czterysta koni. Nawet ma czterysta pięćdziesiąt. A ten ile miał? Bo muszę to sobie sprawdzić, słuchajcie. Tam ma czterysta pięćdziesiąt. Wiecie, co jest głupie w ogóle? Głupie jest to, że wchodząc do jednego ciągnika nie mamy tych zakładek porobionych, że tu jest konfiguracja silnika zawsze, tu jest konfiguracja opon, a tu jest, nie wiem, konfiguracja, nie wiem, kabiny, kurde. Tylko za każdym razem jest w innym miejscu, tak? Ja mam czterysta dwadzieścia tych koni, więc dupa. Biorę sobie tego tutaj John Deere'a. Seria osiem R.
osiemdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt dziewięć tysięcy mamy. Markę kół dajmy sobie, na, na tych Michelinkach wygląda o wiele lepiej. Szerokie opony? Podwójne, szerokie weźmy. No i dobra, kupujemy. Tak więc e, trochę wydałem tych pieniędzy dzisiaj, bo z ponad milion miałem, a zostało mi e, tylko sto trzydzieści jeden tysięcy. No i John Deere jest już gotowy tutaj do pracy. Tak więc ląduję na razie niestety w garażu, bo nie jest mi ciągnik potrzebny na chwilę obecną. I zabieramy się za zebranie tamtego mm, obszaru numer sześć, bo tam jest na razie owies. A później oczywiście musimy sobie zrobić taki duży jeden obszar z tego dwanaście i sześć i zobaczymy, jak to będzie wszystko stało z gotówką na naszym koncie. Wtedy będziemy sobie myśleli nad e, dalszym rozwojem. Owies ten z obszaru numer sześć oczywiście cały sprzedam, więc e, bo tutaj w silosie mam jeszcze owies dla koni i na razie mi nie jest więcej tego owsa potrzebne, więc to też jest trochę bez przesady, żebym musiał nie wiem ile tego owsa tam trzymać, bo tak jak wspominałem, że jak mi się owies skończy, wtedy przestanę w ogóle te konie już hodować, bo jednak sporo czasu pochłaniają. A teraz oczywiście kombajn. Myślę, że jeden kombajn na ten obszar numer sześć w zupełności mi wystarczy. Teraz się okaże, że nie będę mógł wyjechać. Kurna. Nie, jedziemy na spokojnie. Jednak trochę ciasna ta wiata się zrobiła. I lecę sobie tym kombajnem na miejsce, zbiorę sobie ten owies, zobaczymy się w momencie, gdy będę go już tam gdzieś sprzedawał. Tak więc widzimy się za chwilkę. Ok, moi drodzy, tutaj owies już z tego obszaru numer sześć został już cały zebrany. Z tego, co mi się wydaje, ten obszar wymaga wapnowania, ale tutaj nie mam usuniętych chwastów. No jak zwykle, kurde, zostawić pracownika. Nie, nie wiem, dlaczego tego nie dopatrzyłem. No mniejsza o to, kawałek zostało, więc trudno. E, tutaj wymaga wapnowania i mi się wydaje, że mm, te moje wszystkie obszary będą wymagały wapnowania. Coś tak mi świta, więc pewnie będziemy musieli sobie tam to ogarnąć. E, tutaj muszę posprzątać właśnie, gdzie miałem ten las. Tutaj mam łąkę i może sobie coś tam jeszcze wykombinuję dodatkowo w międzyczasie, ale to pewnie wam nagram. Wy pamiętajcie oczywiście zostawić łapki w górę, subskrybować kanał. E, widzimy się już wkrótce, a teraz tylko sprzedaję sobie owies. Tutaj cena za owies wyszła jakoś coś ponad tysiąc osiemset euro za tysiąc litrów, więc około sześćdziesięciu tysięcy pewnie gdzieś zgarnę, pięćdziesiąt kilka. E, no, tak jak mówiłem. E, widzimy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia. Pozdrawiam.